Outfit check. Wyglądamy bardzo skromnie, ale bardzo ładnie. Jesteśmy na pierwszych zajęciach. Na pierwszych dostaliśmy cukierki. No więc tak. Mamy tabletki, które prawdopodobnie spowodują, że będziemy wszystko czuć na słodko. Na razie to smakuje jak takie suszone jabłko, ale takie dosyć kwaśne, nie? Robiliśmy projekt grupowy z ziomkami zagranicznymi. Musieliśmy gadać po angielsku. Ja mniej, ona więcej, ale still. Pytanie, czujecie się zmęczeni czy nie zmęczeni po jedzeniu? Dobrze. Dobrze, dobrze. I fikołek. Super.
Jesteśmy Tak.
Wracamy z baru.
Jest plan na jutro, żeby bardziej się otworzyć na ludzi, siadać z nimi Day 2 of our challenge.
Siadać na obiadach.
Lecimy z tym.